Cześć. Wstawiłem nowy link o mądrości na mojej stronce. Ze względów czasowych nie otwierałem jeszcze żadnej nowej stronki ani nowego kanału yy, poza YouTube. Ale nad tym pracuję i myślę, że od maja będzie to możliwe, żebym mówił więcej niż kiedykolwiek wcześniej. E, Ale to zawsze powiadomię Was tutaj na tym kanale, prawda? Kto będzie oczywiście zainteresowany. E, Ten link o mądrości, który widzicie, nie jest jakimś super wykwintnym linkiem dla osób, którzy intensywnie, bardzo, bardzo serio interesują się mądrością. I zaznaczam, że nie koncentrowałem się na inteligencji ani na wykształceniu. Wiem, że istnieje wiele inteligencji, wykształcenie też wiele rodzajów, gatunków istnieje. Mądrości też podobno nie ma tylko jednej. Jest ponoć planetarna, ale ogólnikowo się koncentrowałem na słowie mądrość, na znaczeniu, na tym, żeby was zainspirować, mówię do młodych widzów, do młodzieży, do nowych subskrybentów. I jeszcze raz przypominam, nie jest to dla osób, które studiowały to, bez względu czy gdzieś oficjalnie, czy byli samoukami, ale głęboko studiowały mądrość wszystkich mędrców. Nie jest tutaj dla nich, raczej nic nie znajdą, aczkolwiek może to ich zainteresuje. Przewijam wam, wam, żeby pokazać. Powkładałem, co do niektórych nie opisywałem, tylko powkładałem wideo, ponieważ uważałem, że jest to bardzo istotne, aby poznać yy, przekonania tych ludzi, światopogląd, o problemach i w jaki sposób mówią, o czym i tak dalej, i tak dalej. E, macie tutaj bardzo znane osoby, ponieważ zawsze można się odnieść, okej, znamy je, więc znane osoby. A jest, jak wiemy, wśród was i wśród moich znajomych też jest, znajdą się naprawdę mądre osoby. Niestety nie przytaczałem osób mało znanych. Może to kiedyś uczynię, nie w tej chwili, niestety. Także zapraszam Polaków też oczywiście jak najbardziej. Polskie duszyczki, nie tylko duszyczki powstawiałem. Co jeszcze chciałbym powiedzieć? A odnośnie tego wideo to, że nie polecam w tej chwili tego kanału, ponieważ ostatnimi czasy zdaje się, że to jest pan Paweł, tak, pan Paweł tam, według mnie, według mnie możecie się nie zgadzać ze mną, o, co do Jezusa, postaci Jezusa Chrystusa sporo przesadził, także ja sobie dałem spokój, aczkolwiek wcześniejsze filmy są super zrobione, są inspirujące i bardziej w to wierzę niż nie wierzę. Nie mówię całkiem w stu procentach wierzę w Wielką Lechię, ale w dużo, dużo bardziej niż nie. Jest w tym coś, jest w tym coś. Jeżeli kto kogoś to inspiruje, napędza, inspiruje, to dlaczego nie miałby w to wierzyć?
Mhm. Jest tu o filozofach wschodnich, zachodnich. Jeżeli kogoś nie wymieniłem dokładnie, nie opisałem, nie ma treści, to przynajmniej starałem się tam kilka osób wrzucić w formie nazwisk. Tu macie mądrość współczesną. Stanisława Lema, nie mogło zabraknąć. Jest pewien japoński projektant i producent gier komputerowych, ale to bardzo krótko opisane. Możecie sobie w internecie pogrzebać na ich temat. Eee, mądrość według znanych, tak jak widzicie, mądrość według znanych osób ze sfery New Age, zdrowia i ezoteryki. Chodzi, podkreślam, chodzi o pozytywną, praktyczną stronę New Age, zdrowia, ezoteryki, nie o tą chorą, której jest za dużo. Oby tam niektórzy osoby tutaj zainspirowały się, oby, oby, tego życzę wszystkim. Jak najwięcej ilości ludzi, to by było dobrze. I tutaj są trzy, dopisałem Calogero Grifasi z tego względu, że co jakiś czas go oglądałem, oglądałem, tam po kilka nagrań, nie wszystkie, z danej hipnozy, z danego tematu, wie, wiecie o co chodzi, tam po trzy, cztery nagrania, czasami dwa, ale generalnie trzy, cztery, zdarza się, że pięć, zgłębiają się w jakimś temacie i po prostu dlatego tu jest opisane, że mój kod wszechświata, który to dostałem w dwa tysiące piętnastym roku, który to wgrałem, to po prawej malutkie, to jest całość w dwa tysiące szesnastym w styczniu, a ten drugi po lewej to parę lat później uzupełniłem muzyką, uzupełniłem kilka słów, bo to po prostu wszystko było na szybko tak zgrywane i to trzeba dokładnie. I drugiej połowy jeszcze nie ma tej dokładniejszej, także postaram się to też zrobić do lata. Mój kod wszechświata pokrywa się dla tych, mówię teraz, którzy lubią lub mają potrzebę dokładnie analizować, dokładnie, logicznie, głęboko, krok po kroku, jeżeli przesłuchają to nagranie, szczególnie te. Jeszcze pozostały mi dwa, dokładnie muszę przesłuchać dwa, bo tylko dwa pierwsze przesłuchałem. Ale ten trzysta siedemdziesiąt dwa już wyraźnie, według mnie, powtarzam, według mnie wskazuje na to, że mój kod wszechświata około jedenastominutowy, tu po prawej macie te małe, i około pięć, sześć czy tam siedem minut tu po lewej pierwsza połowa. Zgadza się, pokrywa się. Można znaleźć dużo odniesień, dużo podobnych rzeczy, aczkolwiek niektóre inaczej się nazywają, ale skapniecie się, jeżeli macie otwarty oczywiście umysł. Jeżeli ktoś jest w paradygmacie matrixowym, nie sądzę, żeby go zainteresowało, to niech sobie odpuści. Sorry, że tu wstawiłem, zrobię osobny list, to wtedy wyjmę. Po prostu wstawiłem, żeby podkreślić, bo w tym kodzie wszechświata są ważne inspiracje, według mnie. Powtarzam. I według niektórych z Was z pewnością też ważne inspiracje. Jeżeli się do tego odniesiecie, to zrozumiecie, dlaczego. E... Okej, nie będziemy zabierać czasu. Teraz jest tylko pokazanie o mądrości i tak dalej. Oczywiście Wim Hofa musiałem wpisać, jakby że inaczej. I w, w pokrótce go scharakteryzować.
Um, Mądrość według kapłanów bożych, jak to może przesadziłem, ale tak już wpisałem. I oczywiście Jana Kaczkowskiego, księdza świętej pamięci, Dominika Chmielewskiego, który tam ma teraz jakieś zatargi oczywiście z tym, z tą systemową częścią kościoła, nie tą prawdziwą, tylko tą systemową. Ja myślę, że tam jest sporo ludzi za nim, ale mimo wszystko obstają za systemem, bo z niego żyją. Mm. Ojciec Antony de Mello. I mówię, to nie są wszyscy, tu jest masa ludzi, masa wspaniałych ludzi, guru tak zwanych, bo to już jak ktoś jest sprawdzony, konkretnie mówi, konkretnie coś zrobił na tym świecie, a nie mędrkuje. Mędrkowanie a mądrość to jest spora różnica. U nas i nie tylko u nas w Europie, na świecie, tak jak jeździłem i tak jak inni mi podpowiadają, którzy bezpośrednio byli na świecie w różnych kursach, też zagranicznych, to sporo, za dużo, za dużo jest takich mędrkujących, oni się tam uczą na pamięć, ściągają z tego, pościągają z tego, wymieszają, coś nowego, jakaś sensacja, ładnie ubrani, pięknie tam potrafią śpiewać nawet, kurczę, i ojej, jak to się wszystko sprzedaje. No ale jest zapotrzebowanie, skoro jest zapotrzebowanie, no to ten diabeł się nosi. I sorki, ale niektórych was to obrazi, tam są pewne kwestie odnośnie na tym blogu, nie mówię tutaj na w tym linku, to tam mało, ale odnośnie diabła, odnośnie szatana, ale nie będziemy o tym dyskutować. Bo niektórzy mówią, po co wierzyć? Oczywiście po co wierzyć, ale jak nie wierzysz, no to skąd masz mieć sto procent pewności, że tobą czy częścią twoich myśli, słów i czynów nie manipuluje. Nie, nie podstawił ci jakiejś idei. Tutaj na końcu jest, jak stać się bardziej mądrym człowiekiem. Wymieniłem to. Oczywiście cały link jest, ktoś mi, ktoś bardzo inteligentny na tym planecie. Naprawdę mi sporo pomógł, jestem wdzięczny, może w przyszłości powiem dokładniej, ale połowa jest ode mnie i się skapniecie. Ta końcówka szczególnie jest ode mnie. <laughs> I nie tylko ode mnie, bo to jest z intuicji i też od innych, co mi podpowiadają, ale jedna osóbka taka bardzo, bardzo niesamowicie się postarała. E, są też inne linki. Zajrzyjcie do U F O, e, U F O filmy. Tam są wymieszane filmy fabularne z dokumentalnymi, plus pododawałem opisy. I um, tutaj macie fajny tekst, przeczytajcie sobie o ezoteryce, kosmosie i wzniesieniu. Uważam to za zdrowy, pozytywny, zrównoważony tekst. To nie jest mój tekst. Zresztą go opisałem. I tak to wszystko wygląda w tej chwili. Dziękuję Wam. Dziękuję za wszystko. Dziękuję, że wytrwaliście. Tam miałem dużo, skasowali mi. Zbyt dużo mi skasowali na moim e, usunęli, ocenzurowali na moim kanale, żebym się pokazywał. Po prostu chciałem to wszystko przegryźć, prawie wszystko i jeszcze raz tam zacząć. Nie wiem, jaka jest dokładnie przyszłość, znaczy ogólnikowo wiem, jaka odnośnie jest rewelacyjna, naprawdę jedna z najlepszych, o ile nie najlepsza wersja przyszłości Polski co do dwa tysiące siedemdziesiątego tam wam wstawiłem. Śmiesznie tak mówiłem, bo ja się bałem, troszeczkę obawiałem, że jakieś po prostu mogę mieć problemy, ktoś wyskoczyć z tym i tak dalej. Specjalnie mówiłem w tak sztuczny sposób. Niektórych to na pewno z was zniechęciło, bo widzę, jest mała oglądalność. Zrobię następne nagranie uzupełnione nie tylko o słowa, ale i o coś więcej odnośnie wspaniałej Polski. Tego jestem w dziewięćdziesięciu procentach pewien, tej nowej Polski, a, że będzie, że jest to. Ale jak będzie wcześniej jest, ma być rozczłonkowanie, rozszczepienie rzeczywistości. I według mnie jest opcja, że będzie na więcej niż tylko na dwie. Są większość ludzi, z którymi rozmawiałem i czytałem, mówią, że będzie o dwie rzeczywistości, tak jak ta Dolores Cannon mówi o dwóch ziemiach. I ja według mnie, owszem, będą być może dwie ziemie, ale znaczy nie, że sto procent w to wierzę, ale w dziewięćdziesięciu procent jest coś w tym na rzeczy, bo jest niemożliwym, żeby tak ludzie konkretnie i tak okrutnie spali i nie dali sobie powiedzieć. I tak, że ja już na siłę nie przekonuję nikogo, już dałem sobie z tym spokój. Owszem, jeżeli wyczuję, jeżeli ktoś tam łyknie temat, to, to mówię, jeżeli nie, to nie. Co jeszcze z linków? Starchild jest fajny tekst, ten, ten film wam tam wstawiłem. Eee, polecam wam ten film. On jest do ogarnięcia na internecie dla tych, co, co, co się uczą i nie mają papierków, banknotów. To jest. Natomiast podpowiadam, żeby kupować, płacić, bo to jest dobra karma. I no, a jeżeli musicie już obejrzeć coś, no to ścigać, ścigać ten internet, póki jest, póki go nie zamknęli. Bruce Lee, uzupełniony link. Tam takie pierdółki, pieprzony link, mało aktualny, to są takie pierdółki powsadzane, ale aczkolwiek tam jest wiele prawdy, tylko tak to pomieszałem na skróty. Sędzia na medal to jest o naszym słynnym, no słynnym można powiedzieć, no znanym, popularnym ym, sędzia piłkarski, który główny finałowy mecz na ostatnim mundialu prowadził. Wiecie, o kogo chodzi i się z tego dobrze, bo nie tylko on, było większość z Polski, to się bardzo dobrze z tego spisali. Mówię z filmy, czyli filmy, filmy i tam znajdziecie bez żadnych opisów i filmy, i dokumentalne, i fabularne, i całe, i fragmenty, i zwiastuny, i tak dalej. No bo coś, coś, co jest według mnie ciekawe i godne polecenia, ale nie zdążyłem poopisywać. Nie ma żadnych opisów. Także są tylko same powstawiane. Zresztą u mnie nie wskakują na stronce, jest ten plus, że nie wskakują reklamy, dlatego wam powstawiałem, bo jak macie w internecie oglądać i wam wskakują reklamy, znaczy w samych filmach mogą się pojawić oczywiście z YouTube, bo to jest wszystko praktycznie z YouTube tam. Ale jak mam z jakiejś stronki wam mają wskakiwać, to, to już jest szkoda tego czasu.
Czy się przebudzimy? Tam brakuje tekstu, tam powinienem treść całą wstawić, a dałem tylko pierwsza część, to tam kilka jest pierwszych podrozdziałów. W drugiej części jest kilka innych podrozdziałów. Natomiast trzecią część, którą dałem na YouTube, mi też ocenzurowali. Zresztą głupio zrobiłem, bo niedokładnie przesłuchałem, a tam było właśnie o tych, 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 odnośnie tych słynnych e, szczykaweczek i tak dalej. I to był ostry tam tekst. No ale blog jak na razie jeszcze istnieje. To jest żaden rewelacyjny blog, żadnych tutaj nie daję. Nie jestem za przeładowywaniem treści, jestem za tym, co ważne, istotne. Mnie interesują tacy ludzie i takie społeczności, jakie interesować będą mnie i Polską Federację Planetarną, i na to się nastawiam. Także nie daję głupot, nie daję nadmiaru, nie daję coś, co jest mało wiarygodne, co sobie nie wiem, jak ludzie wybitni i edukacyjni, znaczy wyedukowani i ten powstawiają sobie blogi lub mówią, bo zarabiają na tym. Pamiętajcie, YouTube żyje z kliknięć, przecież wiecie o tym, żyje z popularności. Jeżeli ktoś wstawi, daje hasło, tytuł taki trochę nienaturalny i tak dalej, i treść jakąś, to nie wszystko jest prawdą. Wiele z Was o tym wie. Jest mieszana prawda z bajerami, z kłamstwami, z wymyślaniem, z teoriami spiskowymi, bo to się sprzedaje, bo jest oglądalność. U mnie tego nie ma. Dlatego jestem mało popularny, ale prawdziwy staram się być. Prawdziwy. Oczywiście nie wszystko też możesz się zgadzać. Są rzeczy, które nie, absolutnie nie są prawdziwe, ale bardzo prawdopodobne. Czasami błaznuję. Na przykład ostatnio wrzuciłem tam parę godzin temu, tam wczoraj wieczorem takie nagranie, ale szybko je zdjąłem, bo wydawało mi się niedokończone. Mam pomysł, żeby je lepiej zrobić. No.
On chciałby wam powiedzieć, że napisał link tam o jakiejś mądrości. <laughs> Kto dzisiaj na mądrość patrzy? Dzisiaj się głupota liczy. On myśli, że tam wam podliże się <laughs> albo kogoś za, zainspiruje. <laughs> Ale gość. Link o mądrości, ja nie mogę. <laughs> Kurna, w iluzji facet, kurna, jest niesamowity. Zamalowanie się wziął i nie ma czasu do was przemówić. <laughs> Dziś głupota się liczy, głupota i chaos. <laughs> Kurna.